Cześć, moi drodzy, dzisiaj wam powiem o moim pra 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 dziadku. Nie wiem, czy to jest prawda, ale w tym filmie mogę wam powiedzieć, że dowiemy się o tym, jak miał na imię, kim był, co lubił. No, po prostu nie jestem ciekawy. Chodźmy to zobaczyć!
Gdzieś tam na ziemi przed wielu laty żył sobie zwierzak, co kochał kwiaty. Nie był to żuczek lub polny konik, lecz stwór tak wielki jak stado słoni.
Słoni!
Dinozaur Pimpuś, la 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 la. Dinozaur Pimpuś, la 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 la. Dinozaur Pimpuś, la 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 la. Dinozaur Pimpuś, la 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 la.